Witam. W dniu dzisiejszym pokażę, w jaki sposób zablokować arkusz tak, aby nie można było do niego nic wpisać, przesuwać na przykład obrazków, ale także, żeby nie można było niczego zaznaczyć. Żeby to zrobić, wchodzimy do recenzja, następnie klikamy chroń arkusz i koniecznie na początek musimy odznaczyć zaznaczanie zablokowanych komórek, zaznaczanie odblokowanych komórek oraz na dole edytowanie obiektów i edytowanie scenariuszy. Następnie wpisujemy hasło do usunięcia ochrony arkusza, na przykład takie. Następnie klikamy OK, powtarzamy hasło, dajemy OK i podziwiamy efekty naszej pracy. Nie można nic zaznaczyć, nie można przesunąć obrazków, nie można też nic wpisać. Zapraszam do oglądania następnych naszych filmów.
Odwiedź nas na w w w kropka akkom kropka net kropka p l. Szkolenia szyte na miarę Twoich oczekiwań.